Moi drodzy, słowo, o którym dzisiaj już trochę było, to jest trudny temat, ale trudne tematy bywają ważne, dlatego warto czasem się nad nimi pochylić. Czym jest słowo? Trudno jest zdefiniować to pojęcie, tak jak trudno jest zdefiniować inne podstawowe pojęcia, takie jak energia czy miłość. Ale my definicji nie potrzebujemy. Znamy słowo przez doświadczenie. Wszak co dzień się nim posługujemy. Jednak w przypadku słowa doświadczenie to nie wszystko. Samo doświadczenie nie powie nam o słowie tego, co mówi nam Biblia. O słowie w Biblii jest dużo. Można powiedzieć bardzo dużo. Byłoby na kilka kazań co najmniej. Ja chciałem się skupić tylko na jednym wątku. Na jakim, to jak mam nadzieję stanie się jasne pod koniec tego wystąpienia. Weźmy na pierwszy ogień pierwsze wersy Ewangelii Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, co powstało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. Przeskakując nieco, w wersecie 14 czytamy: A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy chwałę Jego, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełny łaski i prawdy. Jak wszystko mogło stać się przez Słowo? Jak Słowo mogło zamieszkać między nami? No. Biblia nie odpowiada na takie pytania. Biblia stwierdza, co było. Maluje przed nami potęgę Słowa jako głównej mocy stwórczej. Siły, która jeszcze była przed pojawieniem się tego świata. Stwierdza ponadto, że ta potęga zamieszkała pomiędzy nami. Tej stwórczej mocy Słowa doświadczamy, czytając również pierwsze wersy Biblii. Początek Genesis. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem i chaosem. Ciemność była nad otchłanią, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód. I rzekł Bóg: niech stanie się światłość, i stała się światłość. Potem Bóg wypowiada kolejne niech się stanie i stają się kolejne wielkie sprawy tego świata. Nie ma wątpliwości, że Słowo Boga jest zdolne stworzyć wszystko to, czego doświadczamy, no i nas samych. Szóstego dnia rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na obraz nasz, podobnego do nas.
To często spotykamy się z takim pytaniem, a co to oznacza? Na podobieństwo i podobnego. Odpowiedzi są różne, od takich ironicznych, czy Bóg ma nogi, ręce i tym podobne, po jakieś głęboko filozoficzne. Ja do tego nawiążę również. Zanim jednak przejdę do tego pytania, poczynię jeszcze kilka uwag <clears throat> odnośnie samego słowa. Jego rola nie zakończyła się wraz ze stworzeniem. Słowo jest również najważniejszą siłą napędzającą dalsze zdarzenia opisane na kartach Biblii. Skupię uwagę na dwóch, może najważniejszych, ale nie chciałbym, żeby było wrażenie, że to jedyne. Tą listę tych zdarzeń, gdzie Słowo jest głównym bohaterem, można by długo pociągnąć. Przenieśmy się teraz do ogrodu Eden. Czytamy, że Bóg sprawił że w ogrodzie wyrosły liczne drzewa przyjemne do oglądania i dobre do jedzenia. Były nadto dwa szczególne drzewa. Jedno drzewo życia, drugie poznania dobra i zła. W rozdziale drugim Genesis w wersie 16 czytamy: I dał Pan Bóg człowiekowi taki rozkaz. Z każdego drzewa tego ogrodu możesz jeść, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy zjesz z niego, na pewno umrzesz. Dostępu do drzewa poznania dobra i zła nie broniły zbrojne zastępy, tylko słowo Boga. Do Ewy przystępuje szatan w postaci węża. Zastanawialiście się, dlaczego to właśnie wąż. Wąż budzi nas pierwotny strach. No, ludzie mają jakąś pierwotnie zakorzenioną obawę przed wężem. Trudno się dziwić. Potrafi do nas podejść bezszelestnie. Na dodatek mimo nikłej siły fizycznej jest skrajnie niebezpieczny poprzez oczywiście to, że jest jadowity. Gdy ludzie widzą węża, zwykle odskakują, uciekają. Nie tracą czasu nad rozważania nad tym, czy jest to gad jadowity, czy nie, czy bezpieczny, czy niebezpieczny. Pierwszy odruch to jest odruch ucieczki. Wąż budzi strach nie siłą słowa, ale siłą gliny, świata materialnego. On tą siłę wręcz reprezentuje. Szatan, pomimo że jest w groźnej postaci węża, co ciekawe, w zmaganiach z Ewą nie korzysta z tej siły. On ją tylko reprezentuje. Natomiast walka toczy się na słowa. Bo szatan nie walczy o ciało człowieka, a o jego duszę. A tu jedyną dostępną bronią jest słowo.
W przypadku szatana jest to spodlone słowo, czyli kłamstwo. Szatan pyta Ewę, czy rzeczywiście Bóg powiedział, że nie ze wszystkich drzew ogrodu wolno wam jeść? Pyta, jakby nie był tego pewien. Jednak pyta nie po to, by się dowiedzieć, ale aby wciągnąć Ewę w pułapkę splecioną ze słów. Ewa oczywiście odpowiada, wyjaśnia. Szatan kontynuuje. Zapewnia, że po zjedzeniu zakazanego owocu ludzie nie umrą. Dlaczego zatem Bóg im tego zabronił? Posłuchajmy znów słów szatana. Lecz Bóg wie, że gdy tylko zjecie z niego, otworzą się wam oczy i będziecie jak Bóg, znający dobro i zło. Autorytet szatana, autorytet gliny zwycięża. Ludzie spożywają zakazany owoc. I w konsekwencji przenoszą się do innego świata. Do królestwa gliny, gdzie panuje zazdrość, zawiść, strach, chciwość. Natychmiast zaczynają postrzegać swoje ciało jako nagie i słabe. Wcześniej tego nie było. A Boga jako zagrożenie. Zaczynają się go bać. Zgodnie z logiką świata, do którego zstąpili. Kiedy Bóg przechadza się po ogrodzie, człowiek chowa się przed nim jak przed wrogiem. Wcześniej tak nie czynił. Ale to nie Bóg się zmienił, zmienił się sposób, w jaki człowiek zaczął postrzegać Boga. Człowiek, wybierając glinę, stał się gliną, więc rzekł do niego Bóg: prochem jesteś i w proch się obrócisz. Taka jest logika tego ciągu zdarzeń. Kiedy już przeniesiemy się kilka tysięcy lat do przodu, do Jerozolimy, na spotkanie z Jezusem, zobaczymy ciąg dalszy tego dramatu. Możemy tu sięgnąć przykładowo po Mateusza 4, 1, 11. Ja tego nie będę czytał, tylko to odwołam się do tego wersetu. Oto szatan przystępuje do kuszenia Chrystusa, nie mówi czegoś w rodzaju: Jezusie, oddaj mi pokłon, bo jak nie, to ci wszystkie gnaty połamię. Szatan nie straszy siłą fizyczną, lecz znowu odwołuje się do słowa. To kolejna epokowa dla nas bitwa tocząca się wyłącznie na słowa. Tym razem zmagania wygrał Syn Człowieczy i to zwycięstwo otworzyło nam drogę do Boga. Po tej zwycięskiej bitwie Jezus przystępuje do działania. Nie ściąga jednak niebiańskiej armii, jak zapewne spodziewało się większość jego uczniów, żeby wyzwolić Izrael. Czyni wiele cudów, ale przede wszystkim co robi? Głosi słowa. Słowa, które zmieniają świat. Tego się nie da zaprzeczyć, niezależnie od tego, czy ludzie są wierzący, czy nie. Te słowa zmieniły świat. Wypowiedziane gdzieś tam dawno temu wobec garstki ludzi. No. Potem przyniosły nam zupełnie nową historię tego świata.
Obraz zwycięskiego Chrystusa, teraz trochę skoczę jeszcze w przyszłość, jakie rysuje się na kartach Biblii, to nie pochwała Chrystusa silnego fizycznie jak Herkules. To nie obraz Chrystusa dowodzącego tysiącami czołgów. Przeczytam trzy fragmenty mówiące o zwycięskim Chrystusie. Apokalipsa 1,16. W prawej swej ręce miał 7 gwiazd i z jego ust wychodził miecz obosieczny. Izajasz 11,4. Lecz według sprawiedliwości będzie sądził biednych i według słuszności rozstrzygał sprawy ubogich. Rózgą swoich ust uderzy gwałtownika, tchnieniem swoich warg uśmierci bezbożnego. No i w końcu Tesaloniczan 8, o, nie napisałem wersu. A wtedy objawi się ów niegodziwiec, którego Pan Jezus zabije tchnieniem ust swoich i zniweczy blaskiem przyjścia swego. Dobrze. Nie tylko Bóg tworzy świat słowem. My również to robimy. Tworzymy nasz ludzki świat słowem. Pozwólcie, że posłużę się opowieścią nieco wzorowaną na historii biblijnej, żeby zilustrować pewne rzeczy. O, niech to będzie współcześnie, że trzech wędrowców przemierza pustynię Synaj w lipcowe popołudnie czy południe, natrafia na gorejący, ale nie spalający się krzak i słyszy głos, który im nakazuje pewne rzeczy. Jaki wpływ będzie to niewątpliwie niezwykłe zdarzenie miało na ich życie? Wszyscy trzej widzieli i słyszeli to samo. No, można powiedzieć prawie to samo, bo oczywiście będzie tak, że jeden jest bardziej wrażliwy na kolory, inny mniej, jeden patrzył mniej pod słońce, inny bardziej pod słońce, ale w ogólnym zarysie będzie to dokładnie to samo wrażenie. Gdybyśmy się o nich o to zapytali, to odpowiedzą nam to w ten sam sposób. Ale czy ta zgodność doświadczenia będzie oznaczała zgodność skutków, jakie to doświadczenie przyniesie w ich życiu? Niekoniecznie. Możemy doświadczać tego samego, ale to nie znaczy, że przyniesie to w naszym życiu to samo. Jeszcze coś jest, co o tym decyduje. Jeden może być zagorzałym ateistą. W takim przypadku nawet takie doświadczenie niekoniecznie go czymkolwiek przekona. Zawsze znajdzie drogę ucieczki. Może powiedzieć, południe, lipiec, 40 stopni, od piasku wali gorąco. No, mieliśmy zbiorowy omam słuchowo-wzrokowy. No, któż powie, że tak nie było?
Drugi może wierzyć, że ludzka cywilizacja jest kontrolowana przez UFO, kosmitów. No i stwierdzi, no znowu zaczynają swoje sztuczki. No, znowu próbują nami sterować. No, dlaczego w ten sam sposób co 1000 lat temu? No nie wiem. No przekonajcie go, że tak nie jest. No, to doświadczenie go na pewno nie przekona. Trzeci może być człowiekiem wierzącym i on oczywiście przyjmie to doświadczenie jako wezwanie do działania. No. Trzech różnych ludzi na to samo zdarzenie może zareagować w zupełnie inny sposób. Nie dlatego, że są głupi, tylko dlatego, że wewnętrzny ich świat różni się między jednym a drugim. A ten wewnętrzny świat utworzony jest ze słów, z naszych ludzkich słów. My go tworzymy za pomocą słów. Musi istnieć w nas coś takiego, nazwijmy to siatką przekonań i wartości, która oplata te wszystkie doświadczenia fizyczne i która dopiero pozwala nam działać. Bez tej siatki my nie wiemy, co zrobić. Nawet z najprostszym doświadczeniem, najprostszym wrażeniem. Pozostają nam czyste biologiczne odruchy, ale to za mało do życia. Nasz obraz świata zbudowany jest ze strumienia doświadczeń zmysłowych i przez wielki strumień słów, które konstruują tą siatkę wartości i przekonań. W tym żyjemy. Żyjemy w świecie stworzonym przez słowa wypowiedziane przez mrowie ludzi. Czy to w formie bezpośredniej, tak jak ja to robię teraz. Zobaczcie, ja w sumie też odwołuję się do słów. Co tydzień ktoś tu staje i odwołuje się do słów. W nadziei, że te słowa będą nas budowały. Że coś w nas stworzą dobrego i pozytywnego. Dobrze. Tworzymy, z jednej strony jesteśmy tworzeni przez te słowa, wpływające czy to w postaci takiej bezpośredniej, czy słowa pisanego, czy jeszcze w jakikolwiek inny sposób przekazanego nam. No? A z drugiej strony sami tworzymy innych ludzi. Bóg stworzył mnie i otaczający mnie świat, ale to nie wystarczy do życia. Brakującą resztę uplótł ze słów człowiek. Bez słowa nie byłoby wojen i rewolucji, nie byłoby miast, wsi, nie byłoby rzeź, malowideł, powieści, wierszy, nie byłoby nauki, techniki. W naszym ludzkim wymiarze zaczyna się zawsze tak jak w Ewangelii Jana. Na początku było Słowo.
Podkreślmy jeszcze raz. Bóg stworzył świat przez Słowo, świat, w którym żyjemy, i uczynił człowieka tak, aby ten przez Słowo stworzył swój własny świat. Czyż nie jest to odpowiedź na pytanie o podobieństwo? Podobnie jak Bóg mamy moc słowa stwórczego, tyle że działa ono w innej skali. Nie tworzymy słońca, gwiazd, ziemi, nie tworzymy tego wszystkiego, co nas otacza, ale i tak tworzymy świat w naszej ludzkiej skali. I efekty tego działania są bardzo poważne. Odważę się powiedzieć więcej. To słowem powołujemy Boga w naszym wewnętrznym świecie. Słowem Go wyznajemy i słowem uznajemy, że istnieje. Bóg wręcz tego oczekuje. Stworzył człowieka i zastanawia się, patrzy, czy człowiek zechce go zaprosić do swojego świata. Zapraszamy go słowem. Zdolność posługiwania się słowem jest wielką siłą naszego rodzaju, człowieczego rodzaju. Jednak niewłaściwe użyte słowo staje się naszym przekleństwem. Człowiek może przez słowo niszczyć drugiego człowieka nie mniej skutecznie niż przy użyciu broni. Mówi o tym choćby Księga Przypowieści Salomona. Nie tylko Księga Przypowieści Salomona, ale ja się tu odwołam tylko do trzech wersów. 12:6. Słowa niegodziwych czyhają na krew, lecz usta prawych ocalą ich. 25:18. Młotem, mieczem i ostrą strzałą jest człowiek, który fałszywie zeznaje przeciwko bliźniemu. 11:11. Dzięki błogosławieństwu prawych podnosi się miasto, lecz usta bezbożnych burzą je. Podobnie jak szatan w ogrodzie Eden zastawił na Ewę pułapkę skonstruowaną z obłudnych słów, tak i dziś ludzie takie pułapki zastawiają na swoich bliźnich i niszczą ich życie. Pamiętacie, jak uczniowie faryzeusza zapytali Jezusa o płaceniu podatku cesarzowi? To nie dlatego, że byli zainteresowani odpowiedzią. To dlaczego, że chcieli go uwikłać w pułapkę splecioną ze słów. Jezus świetnie się od tego wybronił, ale nie wszyscy mamy takie możliwości. Mam takie wrażenie, że żyjemy w czasach szczególnego braku szacunku dla słowa. Uczymy się tego od najmłodszych lat. Uczymy nasze dzieci. Ja nie chcę tutaj prowadzić szerokich rozważań na ten temat, podam tylko jeden przykład. Dzieci uczą się, że reklam nie wolno traktować poważnie. To jest przekaz. No. Z drugiej strony chłoną je w dużej ilości.
Reklama jest przekazem. Przekaz, w którym słowo ma skłonić do zakupu, to wszyscy wiemy. To słowo nie niesie pożytecznej informacji, lecz służy czemu? Manipulacji. To też wszystko wiemy i pilnie tego uczymy nasze dzieci. No? Ale co to oznacza? Oznacza, że dzieci szybko dowiadują się, że muszą się zmierzyć z szerokim potokiem bezwartościowych słów, które mają je zwieść. No? A dorośli to akceptują. Patrzą na dorosłych, no i widzą, że to akceptują. No? Ba, nawet uważają za normalne. Bo dzisiaj uważamy za normalne, że choćby reklama kłamie. <laughs> Jest właśnie manipulacją mającą skłonić nas do zakupu. Polityk składa ofertę wyborcy nazywaną górnolotnie programem. Ta oferta również brzmi jak reklama. No. Nieważne jest, ile jest w niej informacji, pytanie brzmi, czy przyniesie nasze głosy. W gruncie rzeczy my, dorośli, zdajemy sobie sprawę, że to słowa, które nas zwodzą. Nie wiem, jakie jest wasze doświadczenie, ale ja w rozmowie z różnymi ludźmi no, mam wrażenie, że powszechną opinią jest taka, że politycy kłamią i manipulują. <laughs> Okej, i uznaje się to za normalne. <laughs> Prawda? Nie jest to w sumie śmieszne. Media wiadomo, co robią? Manipulują. I to nieważne, kogo te media reprezentują. Lewą, prawą, środkową, górną, dolną stronę. Generalnie manipulują. Bo ten wielki strumień słów w postaci mediów, które do nas dociera, to manipulacja, no to okej. A niestety uważam, że w tym jest wiele prawdy. Ja też tak sądzę. W naszych uczonych czasach manipulacja stała się nauką. Podkreślę, bardzo intratną nauką. Wystarczy sobie przejrzeć kilka publikacji na ten temat i ja tylko wypisałem sobie część mądrych sformułowań, w których operuje nauka o manipulacji za pomocą słowa. Selekcja informacji, framing, priming, emfaza, fragmentacja, ingracjacja, astroturfing. A jest ich znacznie więcej. Pod każdym z tych pojęć one zostały stworzone nie po to, aby zapewnić jak największą wartość informacji. Przeciwnie, za każdym z tych pojęć kryje się broń. Przeciw mnie, przeciw tobie, a co gorsza przeciw słowu. No. Dorośli więc utwierdzają się w tym, czego uczą się dzieci. Słowo to manipulacja. A takie słowo ma tylko złudną moc, jak sól, która zwietrzała. Cóż ją może osolić?
Kłamstwo czy manipulacja nie jest oczywiście wynalazkiem naszych czasów. Jedno i drugie znane jest od dawna, tyle że zmienił się nasz do niego stosunek. Jeszcze nie tak dawno kłamstwo było czymś wstydliwym, a nie normalnym. Dla ludzi elit oskarżenie o kłamstwo było zmazą na honorze, a utrata honoru była czymś niebezpiecznym. Całkiem często kończyło się to pojedynkiem na śmierć i życie. No, jeszcze w XIX wieku. Manipulacja i kłamstwo nie miało również tej niebezpiecznej naukowej otoczki, przez co nie było tak skuteczne jak dzisiaj. Nie byliśmy też tak w życiu społecznym zdani na słowo jak dzisiaj. Oczywiście tu trzeba wyróżnić dwie sfery naszego życia. To małą sferę dotyczącą naszej rodziny, naszych najbliższych. No i tu każdy wie, jak to jest. Zwykle jest dużo lepiej niż w tej sferze społecznej. No? Ale ta sfera społeczna jest nie mniej dla nas ważna. Chcemy rozwiązywać różne problemy klimatyczne, z plastikiem, ze starzejącym się społeczeństwem, finansowe, najróżniejsze. Okej, naprawdę jest to do zrobienia. No? Tylko że mamy problem, bo słowo stało się śmieciem. Przynajmniej w tym wymiarze społecznym. Gdy tracimy jedną z głównych mocy twórczych kształtujących nasz świat, staczamy się w chaos. I wygląda na to, że nasz świat stacza się w chaos. No? Jak się tak rok po roku patrzy na to, jak się ta historia nasza rozwija, ja mam coraz silniejsze wrażenie, że staczamy się w chaos. Czy możemy sobie z tym poradzić? Oczywiście. Na początku Genesis czytamy. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem i chaosem. Ten chaos porządkuje Bóg mocą słowa. I my stworzeni na obraz i podobieństwo musimy zacząć od słowa. Tylko czy spodlone słowo podoła temu zadaniu? Czy dopuszczając do spodlenia słowa nie wyrzekamy się wręcz owego podobieństwa, na które żeśmy zostali stworzeni? No? I nie przyznajemy racji szatanowi, że jesteśmy tylko gliną, skoro żeśmy tak sponiewierali słowo. Tą najpotężniejszą siłę stwórczą, którą łaskawy Bóg też nam dał. Po to, żebyśmy się budowali i po to, żebyśmy wzrastali. Jeżeli nie będziemy mogli skorzystać z potęgi słowa, to czeka nas droga gliny, która wiedzie przez pot, łzy i krew. Przypomnijmy sobie, jak kończy się historia w Genesis.
Prochem jesteś, więc w proch się obrócisz. Będziesz w pocie czoła zdobywał swoje pożywienie. I tak dalej, i tak dalej. Każdy sobie może przypomnieć. No? To nie jest tak, że to przekleństwo skończyło się wraz z historią Adama i Ewy. Ono ciągle nad nami wisi. Im mniej w nas siły słowa, tym silniej na nas działa. Dobrze zdać sobie sprawę z potęgi słowa, bo świat próbuje nas tego przekonania pozbawić. Musimy więc na przekór światu sobie o tym przypominać. I dziś poprzez słowo staram się usilnie wam i sobie również o tym przypomnieć. Starajmy się posługiwać słowem z należnym szacunkiem, bo naprawdę jest potężne. Od niego w naszym ludzkim świecie wszystko się zaczyna. Dziękuję za uwagę.